Siema, witam w kolejnym odcinku gameplayu z Nintendo Switch OLED. Dzisiaj zaprezentuję grę Xenoblade Chronicles 2. Już kiedyś prezentowałem część pierwszą, więc to jest jakby sequel. Część pierwsza wyszła pierwotnie na Nintendo Wii i później na 3DS-a i później jako taki remaster na Switcha. Natomiast dwójeczka to już jest gra chyba stricte wydana właśnie na Switcha, bo nie było jej wcześniej chyba na Wii U. Na Wii U był tylko Xenoblade Chronicles X, który w przyszłym roku doczeka się remastera właśnie na Wii. Tylko tutaj, jak widać, pudełko jest troszkę uszkodzone niestety od tej gry. No ale poza tym jest ok. Więc jest taki ładny art w ogóle w środku. Będę musiał podmienić pudełko na jakieś od mniej wartościowej gry, więc sprawdźmy sobie tą oto gierkę. Press any button. Dobra, nowa gra, nie ma tu oczywiście żadnego save'a. Poziom trudności bez znaczenia, bo to tylko prezentacja jak na razie. Xenoblade Chronicles jest to taka seria, której korzenie sięgają chyba PSX-a i gry Xenogears, które wyszły na PlayStation 1. Natomiast Xenoblade później była chyba Xenosaga na PlayStation 2 i chyba 3 nawet sięgała, już nie wiem, tak, aż takich szczegółów nie wiem. Natomiast seria Xenoblade już pod tą nazwą, tak jak mówiłem, zapoczątkowana została na Wii. Później następnie był Xenoblade Chronicles X na Wii U, no i druga i trzecia część oraz dodatek do drugiej części o nazwie Torna, który też można kupić, bo jest on to samodzielny dodatek, który można kupić na kartridżu. Więc tak naprawdę można mieć cztery gry z serii Xenoblade na Switcha. Jedynkę, dwójkę, trójkę i samodzielny dodatek do dwójki. No i piątą grą będzie właśnie Xenoblade Chronicles X, który wyjdzie w formie remastera w przyszłym roku. Chyba w marcu 25, coś takiego. I podejrzewam, że on będzie multiplatformowy i że wyjdzie zarówno na Switchu jedynce, jak i dwójce, bo są takie plotki, że podobno w styczniu ma zostać zaprezentowany Switch 2, a w marcu ma być premiera. Wcale bym się nie zdziwił, bo tak samo było właśnie ze Switchem 1, że został on pokazany w marcu. Więc mamy tutaj na razie jakieś intro, które trzeba przyznać wygląda dość ciekawie, chociaż te tekstury skał niekoniecznie, ale ten ludek prezentuje się całkiem zacnie w tym kombinezonie.
No i cóż on tam uwolni? No jest to gra oczywiście z gatunku JRPG, a więc jest tu dużo fabuły, dużo dialogów. Co charakteryzuje tą serię? Dużo się tu biega. Świat jest ogromny i w każdej chyba części bardzo dużo się biega z buta. Ma się też sporo bohaterów. Nie steruje się tylko jedną postacią, ale można mieć ich no, naprawdę kilka. Dokładnie nie wiem ile, bo nie przechodziłem żadnej części jak do tej pory. Trochę grałem w jedynkę, ale jest to duża gra, więc póki co troszeczkę się jeszcze odbiłem i inne tematy wzięły górę, ale wrócę na pewno i mam nadzieję, że na tyle się wciągnę, że będę chciał się zapoznać z całą serią, ale zobaczymy. Popatrzmy jeszcze przez moment, czy coś tu się w ogóle wydarzy, czy nie, czy pominiemy cutscenkę i po prostu zobaczymy, jak się w to gra. Tutaj pod filmem będzie link do mojego gameplayu z Xenoblade'a 1, gdyby ktoś chciał sobie porównać na przykład grafikę, czy się zmieniła. Ale wydaje mi się, że się trochę zmieniła, że teraz jest trochę ładniejsza, bo jedynka miała bardzo niską rozdzielczość przede wszystkim i w handheld mode.
We really do need to buy ourselves a new depth probe. The ping was off by 150 pegs to the east.
Okay. I jedynka chyba w 570p czy coś takiego, czy 540p działała w przenośnie, a w doku w 720, więc była strasznie rozmazana.
That's not going to fly. It seemed pretty solid. Didn't even have to reinforce it too much.
Zobaczymy, jak to będzie z dwójką.
Even with the labour costs, we should be able to turn a decent profit.
720p tu jest na pewno, bo jest w miarę ostro.
Takes you 2 days to run this cultural analysis.
Czy jest więcej? No nie, chyba więcej się nie da, bo chyba ekran Switcha przenośnie jest tylko w 720p.
Somehow you can gauge the profits and Don't go raining on my parade, Gramps. You know I'm in the salvaging trade for the cash. A little business sense goes a long way.
Czyli mamy tutaj jakiegoś małego koleżkę, który sobie jeździ na grzbiecie jakiegoś stwora, z którym gada.
All right?
Więc już ciekawy motyw się przedstawia. O, mamy walkę z jakimś krabem, który wyskoczył z tej skrzyni.
I didn't expect that. You've been living in this thing this time.
Okej.
Bricks. No worries, Gramps.
Czyli nasz bohater nazywa się Rex. Znaczy wziął, czyli prawdopodobnie dostaniemy tutorial zaraz z walki.
I think know what's for lunch.
Mam rację? Aha, dostaniemy loading. Ok, tutorial. <clears throat> Wciśnij A, kiedy R, ok.
No dobra.
Okay, time to take you down.
Wyciągam broń. Auto attacks are in sets of 3. Ok. Czyli on sam tak naprawdę wali.
Ow!
Czy ja generalnie coś mu... O, i teraz coś nam się naładowało. Ikonka na ekranie. Art, czyli to są te arty tak zwane. No dobra, spróbujmy użyć tego arta.
Anchor shot! Ha!
Jakaś specjalna broń. A i ukradliśmy mu potiona, waląc harpunem. Czyli to jest taki coś w ten deseń. Mogę tylko art... O, mogę wziąć tego potiona, tak?
Why not? Yeah!
Bo generalnie to sobie mogę chodzić, ale on nawala sam. No i jak widać, ten krab ma też no, dość długi pasek życia, trzeba przyznać.
Yeah, I'm feeling stronger than before.
No dobra, pokonaliśmy go.
The entire horizon of white.
<clears throat> Czyli mieszkamy sobie na grzbiecie takiego stwora.
A sea of clouds, at its heart the world tree.
Możliwe, że to się wywodzi jakoś z fabuły jedynki.
Piercing the heavens. This is the world we call home.
Aczkolwiek ten koleś to nie jest koleś, którym się gra w jedynce, bynajmniej nie na początku, bo grałem na początku gry i tam się grało takim blondasem.
Alrest. The story goes that when the world was young, everyone in Alrest lived in a tree, together with our divine father, the architect.
Nie pamiętam, jak on się nazywał. Ale on biegał z tym takim słynnym mieczem, takim co jest na okładce.
According to the tales, it was a bountiful land.
No dobra, pominę cutscenkę, zobaczę, co jeszcze dalej nas czeka. Może właśnie zobaczymy trochę więcej połaci terenu, bo na razie to za dużo nie udało się tutaj zauważyć. Ok, więc mieliśmy loading i co? Co nas czeka? Czyżby loading międzycutscenkowy? Nie, no jesteśmy w mieście. Ok. Dobra, olewamy wszystko, po prostu chciałem sobie pobiegać. No więc tak. Jeżeli chodzi o grafikę, <clears throat> jak tak się przyglądam z bliska, no to jest lepiej. To znaczy, tak jak mówię, jedynka, ten, kurde, nie chciałem tu iść. Znaczy, nie wiedziałem, że nie chcę, bo nie grałem w to wcześniej. No, ale jak widzę, nie ma czytanych dialogów w takich zwykłych rozmowach, niefabularnych. No, zolewamy to na razie. Co chciałem powiedzieć, jest ostrzej na pewno, jeśli chodzi o grafikę. Więc jak widać, tu są takie miasta w chmurach. To w jedynce się normalnie po ziemi biegało, a tutaj jak widać takie wielkie statki powietrzne. No fajnie to wygląda, jak trochę inaczej. Jeśli chodzi o rozdziałkę, jak biegam, wydaje mi się, sam teraz nie wiem już, próbuję się naprawdę wpatrywać, bo jedynka to była taka rozmyta jak mydełko, kurde, miała 540p i naprawdę ciężko mi się grało w to przenośnie, lepiej było na TV w 720, gdzie było widać ząbki, piksele, ale przynajmniej było no, trochę ostrzej. O, to jest chyba ten nasz stwór, którym my żeśmy przylecieli.
A tutaj właśnie nie wiem, bo tak wydaje mi się momentami, że jest 720p, a za chwilę już nie mam pewności, jak biegnę. Możliwe, że jest dynamiczna ta rozdziałka i że jak biegamy, to ona po prostu się dynamicznie zmniejsza. No kurde. No wiadomo, to nie jest taka gra do szybkich prezentacji, bo tu trzeba się wczytać, wszystko poznać w ogóle, o co tu chodzi, nie? No wiadomo, jak to z takimi grami. No więc tu mamy jakąś dziewczynę, NPC-kę. Zobaczmy, jak ona wygląda. No tak mangowo, typowo, nie? Jeśli chodzi o animację, no to 30 klatek oczywiście jest. Tam fajnie światełko bije, jakby jakieś kurcze. No ale jak widać, no jest tu dużo postaci. Dużo, dużo, dużo wszystkiego. Jest tu dużo opcji, żeby z kimś zagadać, więc sam początek gry nas wita.
And arrived.
I od razu, kurczę, tyle aktywności dookoła, no nie? Wiadomo, RPG to nie są takie gry, że tam siadamy na 5 minut i od razu instant akcja, jak w jakichś beat'em upach czy platformówkach. Wiadomo, że w takich grach chodzi o coś innego. Xenoblade'y to są w ogóle gry no dość, dość duże i raczej takie, powiedziałbym, że bardziej na 100 godzin. O, to jest stworek? Mogę z nim walczyć? Czekaj, czym się
Okay, time to take you down.
No dobra. Co, i zrobiłem mu coś?
Yeah! Yeah!
To on mnie walnął, a ja mu... Ej, to bolało.
Yeah!
Kurde, ale tak serio, tak długo te walki muszą trwać? No dobra, pokonałem go. I jeszcze pouszonek z niego wypadł. A to co to jest to? Nie, to nie jest chyba... A może to był jego krab, a ja go zabiłem? No nic. No ale nic mi nie powiedział, <laughs> także chyba nie miał z tym żadnego problemu. No, więc tak się prezentuje gra. No graficznie jest lepiej, mi się wydaje, niż w jedynce. I ostrość jest chyba też większa niż w jedynce, także jest... W ogóle to niebo ładnie wygląda. No względnie, no może nie jakoś super. Ale nie wygląda źle jak na Switcha, jak na tak dużą grę. Tutaj w ogóle podobno, z tego co słyszałem, że ta gra ma ponoć najlepsze lokacje w ogóle z wszystkich JRPG-ów, takie najbardziej jakieś epickie. No już sam początek już jak widać jest dość epicko. Jakieś ogromne budowle i w chmurach statki powietrzne. O, fajny, fajny efekt świetlny jak się wybiegało. O, to jakaś pani nie do końca ubrana. Tak po japońsku troszeczkę. W majtach samych i w biustonoszu. No ładnie gra wygląda generalnie. Wydaje mi się, że będzie fajna.
No, także no, tą Tornę, no to raczej nie zaprezentuję jej, bo mam ją w folii, więc nie ma sensu jej otwierać, dopóki... Chociaż jest Torna to jest prequel do dwójki, ale podobno lepiej zagrać najpierw w dwójkę, a później w Tornę. No i trójkę jeszcze kiedyś pokażę, bo trójkę też mam wszystkie, tak te cztery, co są na Switcha, także jedynka, dwójka, no i trójkę też niedługo pokażę, no i tej Torny, no to tylko jedynie mogę z zewnątrz pokazać pudełko, to może już przy okazji jak będę trójkę pokazywał, a tak się prezentuje po prostu dwójka. Podobno świetny RPG, no ale ja bym chciał zagrać po kolei, więc najpierw chciałbym zagrać w jedynkę i potem ewentualnie przejść do kolejnych części. A co wy sądzicie o Xenoblade Chronicles? Dzięki za uwagę i cześć.